Dzień dobry, cześć, czołem. Chciałbym tak na szybko parę słów, tylko za jakieś pół minutki muszę poczekać, aż ktośkolwiek zareaguje, bo wiadomo, już jakaś tam osoba jest. Słuchajcie, <clears throat> przepraszam, ale dziś to faktycznie słabo mówię. Coś, przeziębionko jakieś albo coś. Ale się postaram troszkę bliżej mikrofonu. Ja powiem tak. Mnie zajęło to kilka lat. Niewiele, ale kilka lat. Nie wiem, 5-6 lat, zanim ja sobie poukładałem. Naprawdę dlaczego? Bo z tego coś wynika. Dlaczego tak lekko pokonałem raka ja? Było to dla mnie jakby oczywiste od startu. A z całą tą wiedzą, bo dosłownie, nie wiem, półtora miesiąca później, ja z całą tą wiedzą, chyba euforią, ale z całym tym zapałem nie umiałem absolutnie pomóc żonie. A wyszedłem z założenia, że z takim fartem to my tam po prostu pojedziemy na szczęściu. Wystarczy nie kupić diagnozy, to nie tak do końca powiedzieć, że o, nic mi nie jest. Co nie bać się tej diagnozy, nie zakładać tam od razu najgorszego, bo kus nie musi być rakiem, on mógł tylko być tak nazwany. Tak Witek sobie wklepał w głowę i myślał, że to wystarczy. Parę lat zajęło mi rozpracowanie tak naprawdę, dlaczego mi się to nie udało. Ja odniosłem sukces, żona nie żyje. A więc co zawiodło? Wydawało mi się, że tak powiem skrótowo, prowadzę ją identyczną ścieżką. I tu chyba jest klucz. Taki sam, który teraz mamy takie dziwne czasy, bo tu różnie ludzie gadają, czy będą szczepionki, czy będą nas chipować, czy... No są teorii spiskowych mnóstwo i z drugiej strony ci ludzie, którzy w zasadzie porówno to wszystko mają już gdzieś. Jedna część ludzi wie, że to, co oglądam, to jest film, który ja projektuję, więc czy tam będą szczepionki, czy chipowanie, czy cokolwiek, to nieważne. To jest jedna podstawowa zasada. Film nigdy nie uszkodzi projektora. Ale to trzeba wiedzieć.
Natomiast większość ludzi, zwłaszcza tych tam powiedzmy oświeconych, ja też nie lubię ich tak nazywać, ale wtedy my wiemy, o co chodzi. Tych, nie wiem, co nas kiedyś namawiali naprawdę na to, że żyć autorsko, że świat jest w nas, że bla, bla, bla. A teraz się okazuje, że oni tego nie rozumieją. No i tutaj jest tak, tutaj jest pies pogrzebany, bo się robi taki wyłom w dwóch rzeczywistościach. Świat naprawdę jest taki, jaki myślimy, że jest, ale dla każdego taki, jak on myśli, że jest. A więc znów pojawia się to, ja tak to widzę, gdzie ja nie mogłem przerzucić na żonę tego, co umiem ja, bo to się nie da. Dobra wola nie wystarczy. Przekonywania i mówienie nie wystarczy. To trzeba, ona musiałaby to zrozumieć. Mówię to o żonie, tak jak każdy z naszych rozmówców, któremu my byśmy chcieli teraz wytłumaczyć, że nie ma się czego bać. On by musiał sam pokonać strach. On by musiał sam wyciągnąć wnioski, że rzeczywiście na zewnątrz to tylko lustro nasze, odbicie zbiorowej świadomości, maja, hologram, jakkolwiek nazwiemy, żaden rzeczywisty, fizyczny świat. To gra naszych umysłów. Świat jest mentalny. Ale ten, kto do tego doszedł, to nie musi słuchać, że mu to Tylkowski gada. On to wie, bo to zrozumiał, uświadomił sobie. I teraz naprawdę to my możemy z tym, co mamy w tej swojej świadomości, już nie wiem, jak to powiedzieć, możemy tylko przyglądać się na rozwój wydarzeń. Tak mi się wydaje, że to kto się miał przebudzić, się obudził. Kto nie, to nie, no będzie następny cykl za kiedyś tam. No ja nawet nie wiem, nie będę zgadywał. Ale jedyne, co najgorsze my możemy sobie teraz zrobić, to to, żeby właśnie poprzez współodczuwanie wciągać się jeszcze w tą iluzję. Próbować komuś pomóc. Nie da się. Sami pewnie to widzicie, jak mocny jest w ludziach strach przed tym, co to będzie dalej, co oni z nami zrobią. No i co? Mówić do nich ciągle, z tym pytaniem wychodzić, jacy oni? Przecież to twoje lustro. To tylko ich denerwujemy, to oczywiste. Uważają nas za jakichś, nie wiem, ufolutków albo na styczonych.
Ale my nie jesteśmy w stanie tym, którzy do tej pory tego nie zrozumieli, tego wyjaśnić. Już nie. Oni naprawdę boją się wszystkiego, czego się boją. To jest ich rzeczywistość. I nie przekonamy ich. Owszem, jest zupełnie inna sprawa, kiedy ktoś z tych onych do nas sam przychodzi z jakimś tam pytaniem. Jak on pyta, to znaczy, że jest gotów coś wiedzieć. Przynajmniej go coś, no, coś tam iskrzy. To mu oczywiście tej odpowiedzi dajemy. Pewnie, że tak. Ale żeby tak naprawdę chodzić gdzieś po łebka, jak gdzieś mi się tu zdarzyło ostatnio, że się wcisnę komuś w post, żeby zmusić do myślenia, pęk. Przecież to tylko lustro, czego się boisz, człowieku. Wiem, że nie powinienem. On to odbierze jak atak. Jak Tylkowski się znowu szarogęsi. Znowu ma się za lepszego. To się nie ma co dziwić. Tak to już jest. Kochani, też mi nie jest łatwo, bo jakoś przez te ostatnie latka przywykłem do mówienia, do pisania, do tego, że to gdzieś do kogoś trafia. Fakt, że to cały czas gdzieś do kogoś trafia jeszcze. Ale coraz bardziej trafia już to do osób, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, w stosunku do tego, co było przed paroma laty, to były osoby, które dopiero coś tam się pociły. Ale teraz trafia to już do osób, które już naprawdę bardzo mocno są w tej kwestii posunięte, że tak powiem. Więc my chcemy już w zasadzie nie coś od siebie się nauczyć, co po prostu porozumieć się z sobą, posprawdzać nasze punkty widzenia, patrzeć, ile rzeczy nas łączy. Tak naprawdę łączy nas to, że mamy dystans, że patrzymy na grę jakby z innego punktu świadomości, tak naprawdę, jakby z wyższego, tak jakbym patrzył na planszę, która dalej żyje życiem, którym kiedyś żyłem ja też. Ale wiem, że tak musi być. I najlepsze, co mogę dla nich zrobić, to się nie wpieprzać. Nie śmiać się jakby, zwracając im uwagę, że sami sobie robicie ten holokaust, bo zawsze dostaniesz to, co oczekujesz, czego się boisz, to najprędzej. Jeśli twierdzisz, że jak się każą nam zaszczepić, to tam będzie coś, co ci zaszkodzi, to już ten algorytm w tobie działa. Już go uruchomiłeś.
Możesz też zadziałać zupełnie inaczej. Możesz w ogóle nic nie robić. Rób co każą i tyle. No. Tu nic nie jest, żeby ci nakopać. To twoja projekcja, więc jak jeszcze raz powiem, film, który wyświetlasz, nie niszczy projektora. Nie ma takiej opcji. To projektor wpływa na film i odwrotnie. I to jest taka konkluzja. Też mi nie jest łatwo. Bo tak jeszcze bym chciał. Tak czasem mam jeszcze ten nawyk przywalenia, czasem powiedzenia coś, Boże ludzie, przecież to jest taki drobny krok. Przestań myśleć w ten sposób. I już. Tam nic nie ma. To Maja. Ułuda. Jak zwał, tak zwał. To jest niefizyczny obraz, tylko obraz, który każdy z nas doświadcza w swoim mózgu. Tam on się zamienia w obraz świata zewnętrznego, identycznie jak sen. No właśnie. To co? I to też nie jest żadna święta wiedza, kochani, no. Po prostu myśmy też, każdy przez ileś tam lat składał swoją układankę z wiadomości, które do niego docierały, tak? Miał, że tak powiem, swoją ścieżkę rozwoju. Jakoś pewnie każdy szedł tam, gdzieś słuchał, coś oglądał, coś czytał, coś dążył do czegoś. Koniec końców zaczął to podważać, aż koniec końców zrozumiał. Chyba, przepraszam, że mówię tak ogólnie, ale no chyba tak, zrozumiał, że prawda jest w każdym z nas. Nie ma jej tam na zewnątrz, żebym tu wam Tylkowski powiedział, czy ktokolwiek inny, nie. Myśmy ciągle czegoś tam słuchali, bo do czegoś szliśmy, ale koniec końców odcinamy się od tych naszych autorytetów, bo już nam niepotrzebne. Teraz widzimy, że każdy z nich też poszedł swoją drogą. I my nie jesteśmy drugim nim, ani świadomością buddyjską, ani chrystusową, tylko swoją, własną. Prawdopodobnie tą, której tu jeszcze nie było. Ona wynika z jakichś naszych osobistych doświadczeń każdego z nas. I to jest ta nasza osobista ścieżka. Oczywiście fakt, że wiele nas łączy nadal. To jest tylko mentalne doświadczenie. Nadal coraz fajniejsze. Ja się tu czuję coraz bardziej prawdziwy, mimo że to tylko obraz. Ale co z tego?
To ja go tworzę, ja się do niego też przyzwyczaiłem, ja się z nim bardzo identyfikuję. Ale powiedzmy, że wiem, jak to działa. Natomiast to nas łączy, że my nie angażujemy się w to, żeby teraz brać udział w demonstracjach, czy ogłaszać ludziom, Jezu, nie róbcie tego czy tamtego, co oni tam knują, bo tam nie ma nic, tylko lustro. Żadne lustro, żadnej krzywdy nikomu nie zrobi. Ale jak zrobisz głupią minę do lustra, to i możesz się jej wystraszyć. Ale to już osobnicza sprawa każdego z nas. My wiemy swoje, że to lustro nie może nam zrobić krzywdy, ale mogłoby, jeśli zapomnimy, że to lustro, lub jeśli nie wiemy, że tak jest. Uznamy, że faktycznie ja jestem fizycznym człowiekiem, urodziłem się na jakiejś fizycznej ziemi, z jakiejś tam duszy to wynika, nie wiadomo, no okej. Ale koniec końców, to ja jestem w świecie, a nie świat we mnie. A wtedy okej. Ale my właśnie teraz, widzę, kochani, chyba dorośliśmy, ja to mówię, do momentu, w którym z tą naszą świadomością możemy się przyglądać, zajmować się też tworzeniem własnego podwórka, oczywiście, że tak. Jeden, mówię, że to każdy różnie. Ja ostatnio mówię, nieważne ile mam pieniędzy, zawsze mam na to, co potrzebuję. W ogóle nie cierpię na coś takiego jak niedostatek. Z pół roku mnie tak trzyma. I nic mi nie przybyło finansowo. Dziwne, nie? Po prostu inne podejście jest. Ja przestałem jakby podchodzić do tego, że trzeba by policzyć, że w tym miesiącu to, a potem nie. Przestałem to kuźwa liczyć. To w ogóle to olałem. Ale też nie umiem tego wyjaśnić. To nie tędy droga. To się samo zadziało. Po prostu ja w którymś momencie uświadomiłem sobie, że moje finanse się zmieniły, ale jakby nie sposób tego wytłumaczyć, żeby technicznie tak. Co się stało? No właśnie nic. A wydarzyło się tyle. I tak, no to ja mam tak, kto inny może ma z rodziną, może ze znajomymi. No ja też widzę, że my wchodzimy bardzo łatwo w bardzo przyjacielskie relacje. Jesteśmy bardzo skupieni podczas rozmów z sobą. To jest dla nas bardzo wyjątkowy czas. Jakby kiedy spotka się dwie osoby, niech będzie, takie faktycznie przebudzone, to czym oni mówią, tam nie ma Matrixa. To jest zupełnie inna rzeczywistość. Oni zupełnie inaczej widzą świat i wymieniają się tym. I to się wszystko zapisuje w nas.
I tak kasuje się ten Matrix, który to my go tworzyliśmy. To nie tam gdzieś był Matrix, to w naszych głowach, we wszystkich naszych głowach. Ta wspólna, zbiorowa świadomość. Ale każdy z nas miał tam swoją cegiełkę. Taka prawda. Matrix to my sami, a nie coś tam na zewnątrz. Więc to się kasuje. I to jest to, z czym chciałem dzisiaj. Nie jest łatwo, patrząc jak wielu ludzi, których pewnie też tak macie, jakieś swoje autorytety, przynajmniej paru, sprzed roku, dwóch. A oni teraz boją się, ojej. I sami widzimy przecież, że od pewnego czasu właśnie oni budują coraz bardziej niebezpieczną wizję świata, wizję jutra. A miało być tak pięknie, a jest coraz gorzej. Ale nie umiemy im pomóc. Trzeba to zrozumieć, że oni doświadczają w bardzo fizyczny sposób tego wszystkiego. No i taka kolej rzeczy, to jest ich doświadczenie. Też muszą się tego nauczyć. Ja wiem, że to się nie dzieje nigdzie poza jego umysłem, ale nie mogę podejść do onego i powiedzieć: słuchaj, ale to ci się śni. Nigdy mi nie uwierzy. Zgodnie z tym samym, jeśli to ty mi się przyśnisz dzisiaj w nocy i powiesz mi, że mi się śnisz, też ci nie uwierzę. Puknę się w czambuł dopiero rano, jak będę to pamiętał. Patrz, faktycznie mi się śniło. No i tak to właśnie jest. Każdy musi wyjść z tego sam. Teraz możemy tylko patrzeć, gdzie kto jest. Taka konkluzja. Też mi jest żal, ale coraz mniej jest coraz więcej akceptacji we mnie. Zrozumienia, że tak musi być. Najlepiej jest tak, jak jest. Nie umieliby udźwignąć swojego doświadczenia ci, którzy jeszcze nie wiedzą, że oni je projektują. Nie dadzą rady. Tak jak my nie dalibyśmy rady kiedyś tam wcześniej. Więc wszystko jest jak jest. Do następnego, kochani.